W dzisiejszym filmie zobaczycie pyszny sos kurkowy. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj prosty przepis na sos kurkowy. Tutaj są wszystkie składniki, których będziemy potrzebowali. Na patelni mamy odrobinę masła, na której będziemy podsmażali sobie cebulkę. Kurki, jedna paczuszka, dwieście gramów. Dla jakichś dwóch osób może wystarczy. dwieście mililitrów wody i dwieście mililitrów śmietanki trzydzieści procent. Przechodzimy do smażenia. Roztapiamy masło. Cebulę na szybkości obieramy i kroimy w kostkę. Wracamy na patelnię. Masło zdążyło się już roztopić, więc wrzucamy cebulę. Odrobina pieprzu, soli. Czekamy, aż ta cebulka nam trochę namięknie. Możemy dorzucać kurki. Jak kto woli, albo w całości, albo pokroić. Ja wrzucam w całości. Ręką oczyszczamy je z piachu i czekamy chwilę, aż nam się kurki podsmażą. Po około pięciu minutach, gdy już namiękną, możemy dolać do nich wodę i śmietankę. I śmietanka. Mieszamy. A teraz czekamy, aż ta woda nam odparuje. Woda nam już trochę odparowała. Na środek wsypujemy dużą łyżkę mąki. Mieszamy, tak aby nie było grudek. Aż nam woda odparuje, czekaliśmy jakieś pięć minut, po czym dosypaliśmy mąki. Dajmy temu jeszcze około jedną minutę. Zobaczcie, jak nam to ładnie zgęstniało. Jeszcze jedna minutka, możemy przekładać i jeść. I po tej minucie wyłączamy gaz i możemy przekładać. I w tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do sprawdzenia pozostałych moich filmów i zostawienia subskrypcji. Dziękuję i smacznego.
Idziemy zaraz do wujka Kuby.